Biegnij! Nie udało się. Witam, z tej strony Manaick, wracamy do Deadlight, do naszej szalonej ucieczki przed zombiakami. Ostatnio w poprzednim odcinku wyłączyliśmy, jeżeli dobrze pamiętacie, sygnał nadawany przez ludzi, którzy polowali na innych ocalonych. Teraz niestety musimy stąd uciekać. Biegusiem.
Throw down your weapon.
To żeśmy uciekli. Hmm.
Throw down your weapon. Throw down your weapon.
The rat is in the rat trap.
Throw down your weapon.
Chyba nam się nie udało uciec.
I don't know what you're talking about.
The boy who was with you.
He's no one I know.
I said, throw down your weapon.
It's not even loaded. Tell us where he's hiding.
<laughs> Lol. Jak nie naładowany? Naładowany, sam ładowałem, pamiętam. Oła, ale dostaliśmy. No to daliśmy się złapać.
Sooner or later you'll tell us.
Oczywiście standardowo, w świecie opanowanym przez zombiaki najgorszym przeciwnikiem zawsze są ludzie.
Do you hear me? This broadcast was recorded on the first of
Oto świnia, no włączył. No ja był, poszedłem tam, wyłączyłem, a ten wszedł i włączył. No kurde, jeszcze raz będę musiał iść. Nie, no w ogóle. No dobra. A ja chyba tam leżę w rogu. Znaczy gdzieś tu. Tak, bo po tej stronie jest kamerka, to tak, tak leży mi. Dobra. Hmm. Mógłbym się przez nie przebić. Ale co z tego, że mogę się przez nie przebić, skoro... O, a spróbujmy tak. I but. Pięknie, normalnie. Aj. To się nazywa skill. To jest to. Nie wiem, dlaczego spojrzałem niżej przez chwilę. O, o, podnieś. O, plecaczek mamy. Dobrze. Całe, całe? Nie, nie mamy broni. Cholera. Trum. Dobra. E, wychodzimy stąd. W ogóle muszę pilnować czasu. O. Hej, maleńka. Dlaczego nie jesteś w spódniczce? Mógłbym wtedy spojrzeć do góry. Ojej. Tak. Widać, że romantyk. Za rękę, za rękę ją trzyma. Za rąkę. Jezu, skąd ja to wziąłem? Po co ja gwiznąłem? Aha, oni przeszli, to ja dopiero mogę tego ul. I gdzie, gdzie oni zniknęli? Nie no, oszustwo. Czuję się oszukany. Tutaj nie wejdę, no tak, bo te schody są w tle. E, prrr. Podnieś, co tu masz? Co tu leży?
Aha, kawałek jej swetra. Ups.
Take off your clothes. We have to decontaminate you.
Dawaj, rozbieraj się.
Clean, I promise!
I'm sure of that. More importantly, you're a pretty girl. But we have to be sure that you aren't going to bite us.
<laughs> No tak, nie no.
The shower will help us to be sure.
Bezpieczeństwo przede wszystkim, pamiętajcie.
Take off your clothes.
Jak zapanuje plaga zombie, rozbierajcie kobiety.
No, please!
We'll do it the hard way if that's how.
No może nie bijcie, ale rozbierajcie. Zresztą kobiety powinny wiedzieć, że się powinny rozebrać. Uuu, aj, au! Ty fajne okularki mógł podnieść.
Here. Get dressed.
What? How did you find me?
People who make noise stir up a lot of attention.
Telepatycznie.
Hurry up. We need to get out of here.
Wayne, what happened to us?
Normalnie nie wiem, co się stało, że nagle jest w końcu ten dźwięk w cutscenkach, no ale się cieszę z tego.
Where's Sam? And Ben?
They're all dead, Stella.
But they said this was somewhere safe. That they'd put us in quarantine. That Seattle...
You've just seen it with your own eyes.
Ta.
Seattle is dead. That blood in your saliva is the only real thing we have left, Stella. Now, have you seen my wife and daughter? Shannon? Lydia?
No, Randall, but they have people trapped all over.
Jaki tekst na podryw.
They could be here somewhere.
Krew w twojej ślinie to jest jedyna rzecz, jaka jest prawdziwa.
Come on, let's go. We got to find them and leave this place.
Dobra. Będziemy liwać miejsce. Spoko. Ja myślę, że le- lepiej jakby biegała w staniku. Chodź tu. Zupełny przypadek, nie? Wcale to nie było oczywiste. Było chodzić na jogę? Biegnij! Nie udało się. Ale byłem blisko chyba. Załóżmy, że byłem. Uhu. No ruszaj się, naprawdę. Ja nie wiem, ona jakaś upośledzona jest chyba. Lżejsza, mniejsza powinna spokojnie, lekkoatletyczka, lekkoatletyczka, ale... Jezu, co ja powiedziałem, to nie wiem. Dobra, ale hałasy są, no ja nie wiem. Cześć! Jepa! No tam, o tam.
Biegnij, biegnij. Tak, widzę, widzę, widzę to. Oj tam, oj tam. Wchodzimy. Jeppa. Pociągniesz się? Jezu, aż się nastęka? No, jak Danuta zupełnie. Hmm, Dobra, tutaj wcale nie mamy iść w dół. Ojej, tu jest generator jakiś.
If I turn this off, all hell will break loose.
Wyłączyłem generator! Yeah. Patrzcie, jak pięknie gaśnie! Idealnie. <laughs> Czegoś tak. O. Cieszyłem się, że jest dźwięk w przerywnikach. Już nie ma. No ale wiemy mniej więcej, o co chodzi. Szkoda, że oni czasem coś mówią w tym. Ale tutaj za dużo nie mówili. U, ale boom. Niezła eksplozja. Ups. No dawaj. Byłem pewien, że ta barierka jest tak nam na drodze i że przez nią... Że... Czy on celował do ściany, a ona przebiegła obok niego, przesuwając go trochę i skoczyła? Czy to przewidziałem tam? To... to... Okej, nie no. Nie strzelaj. Mm. W gruncie rzeczy czemu nie? Zabij zombiaki! <laughs> A tak! Idealnie. Dobra, zgaduję, że tutaj znowu muszę wcelować w kurtkę. No, aj! Odbij się od tej... Lol, co jest? Dobrze. Idealnie. Ciśniemy. Nie do końca. Co się stało? Nie no, serio, co się stało?
Swoją drogą, dlaczego oni nie strzelają do mnie? Piw, paf? Ktoś mi wytłumaczy, dlaczego oni nie strzelali? E, w ogóle tak, zaraz. E, przeładuj. Dobrze, na wszelki wypadek. Gin! Trupie! Strzelaj, strzelaj, strzelaj tutaj do góry. Pięknie. Co, ja znowu zginę, jak tutaj zeskoczę? Nie. Biegniemy. Dlaczego ja zginąłem? Ups. <laughs> Strzelił skubaniec do mnie. Chyba. No Jezu, i znowu tutaj mi cofnęło. Wstawaj. Tak w ogóle wiecie co? Bo mogę. Weź amunicję. Przeładuj. Może jeszcze weź trochę amunicji? Nie, już nie możesz, dobra. O, nie ten klawisz. Ej, nie strzeliłem tam. Dobra, czyli muszę wyciągnąć na tamtego broń. Nie mogę tak sobie pobiec, chyba. No lol. Oj, podnieś tu. Dobrze. No. Co tu masz? Dobra, shotgun. Dobra, ale już... No jeszcze nie mogę przejść, lol. O kurde. No. Dlaczego ja nie mogłem do tego wejść wcześniej, lol? O. Co się stało? Przeładuj, przeładuj broń. Co ona tak oddycha ciężko? Gdzie? Przecież cię walnąłem. Porypało cię.
Jezu. Dlaczego ja nie mogę zmienić broni? Lol. No. No, lol. Aha, to muszę zrobić, no dobra. Ej, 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 ej. A zaraz, czy ja procą nie mogę i... Mm. Ja nie mam procy? Lol. Tu nie mam amunicji, tu mam trochę. Dobra, zabijmy was. Dobra, udało się. Nie! Kurde! Ale żem zrąbał. Ale zrąbałem, masakrycznie, żem to zrąbał. Ale myślę, że jest to dobry moment, żeby skończyć dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobały te moje soczyste, bezsensowne, idiotyczne, żałosne, debilne faile. Tak, tak. Myślę, że to tutaj jest... To jest dobrym opisem tego, co robiłem. Dobra, tak czy siak, na dzisiaj tyle. See you!
Jeżeli podobało wam się to, co właśnie obejrzeliście i nie macie jeszcze dość, to na pierwszym kanale macie poprzedni odcinek z danej serii, na drugim kanale macie odcinek z jakiejś innej serii, która pojawia się na moim kanale. Chcecie być na bieżąco, chcecie niczego nie przegapić? Subskrypcja, Facebook to są właśnie miejsca, w które powinniście się udać, więc na co czekacie? Dajecie!